Ale tym razem powinno być lepiej.
Powinno.
Nie, będzie lepiej. Andrzej, teraz ty zaznaczaj.
A mi to tam obojętnie. Ja się nie znam.
Tu na most? Najgorsze jest to, że złota nie można oddać. Tego, co się ma.
Ale życie może na wodę.
Aha, i gość mnie powalił. Serio. No co ten bot się tak dopieprzył do mnie?
Nie wiem.
Jeszcze pod mostem ktoś pływa.
Nie ruszaj się.
Ale on mnie czeka, bo on strzela do mnie tymi rakietami, zaraz mnie dobije.
Tubki są.
Dupek.
No bo to dupek. Idzie tutaj. Albo to ktoś inny.
O!
Kurde. Ty no czaisz? Zabił cię. Ale tu jest...
Bot lepszy.
Ty no, mnie też. Weź go.
Jeszcze jego zabiję, nie? <laughs>
Na ty jest kula ciota, tego bota jest tak łatwo zabić, tylko trzeba go po łbie ładować.
No to z tego, że go łatwo zabić, jak miałem 5 typa koło niego, no i zabić go, a miałem jedną broń, no.
Dawaj, podnieś mnie.
Ja nie lubię tej motorówki.
Nie?
Ja wolę te kuleczki.
Aha, tylko kuleczek nie mam.
Ja się zamieniłem za motorówkę.
Muszę jakąś apteczkę.
Ja chciałem co uważać, bo ktoś pod mostem pływał. Na górze jest, za tobą.
Tak, widzę, widzę.
O Boże, tego.
Się podnoszą. A.
Ja podnoszę, Andrzej.
Dobrze. Ty czaisz, żeśmy zlekceważyli bota i nas tak potraktował. A jak tak mógł?
O, typów mam.
Kurde, ja mam na dupie typu. Kamperze jak zwykle. Pod dupie.
To są boty tu.
Kurde, zabili mnie. Oczajcie?
No jak mnie ten typ tu przecież przez krzoki trafia z kilometra.
Będziecie mieli plecy.
Aha.
No, oni mnie zabili.
Terrorysta jest to. A, no to.
Mają to na mieście są następni.
To jedną osobę tylko zabiłem, no nie wierzę.
No jedno, no jedno.
Widać, że dawno nie grałem.
Miotłę to może jak sobie dwie na ten.
Ja wolę kulki.
Piła spadła. Same piły spadły i same te miotły.
Masz złoto.
Motorówkę?
No.
Nie, podnosimy go tu?
No.
No te nubki tam idą z tyłu. Cię zabiły, to
<clears throat> Ja mam auto, to ucieknę.
A ja nie wiem, gdzie iść.
Czy jakieś pociski muszę sobie skombinować?
Dlaczego?
Zwykłego karabinu. Dobra, mam.
No. No ci tu powiem.
O, elegancko, stówka. <clears throat> Tam są typy.
No wiem.
Tam i przede mną też są, nie? Na moście.
No są. To są ci, co mnie zabili. Jedziemy z nimi?
Ja muszę sobie jakąś broń znaleźć na dystans, bo nie wiem. Ale muszę ten objechać, bo to auto jest prawie rozwalone.
Ty czekaj, bo strzelają też z drugiej strony do nas.
No tamci, no.
Kurde.
Tam jest drugi. O, już.
Widzę, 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 widzę. Czekaj, bo zaraz padnę.
Dobra, ja spływam. Ja spływam, bo... No właśnie, ja spływam.
Ja też. Co jest?
Słuchawka
Jakieś pociski.
To jest miotła.
A, oni sobie przez pół mapy będą trafiać teraz. Stoją na tym...
Dostał ten. Dostał ten, co do ciebie biegł, za 200.
To do strefy iść chyba daleko.
I oni tam biegli. Ładnie. Było ładnie, to by było.
Kurde, jeszcze tu typy. Jesteśmy okrążeni. Uważaj, Mariusz, bo oni tu idą. Tu są typy. Kurde.
No tu też są z tyłu. <laughs>
Na ile ta strefa? 5.
Jednego zabiłem, <laughs> przejechałem go autem. Bota. Tylko chyba do ciebie gdzieś strzelali, nie?
To jedzie motorówką, dwóch jedzie motorówkami.
No.
No jadą po kolegę, bo im zabiłem, frajerom. Z tych, co do Grzeszka strzelali jednego.
Oni są tu na górze.
Tam są dwa teamy na górze, to uważaj, Grzesiek.
Słyszę coś.
Ja się leczę, nie, bo chyba nie. Chodźcie do strefy dalej. Jak macie czym, to chodźcie do strefy, bo to ostatnie dwa teamy nam zostały.
Kurwa, spadłem.
No nie wierzę.
Uważaj, Andrzej, to jest trzech. Spadaj, spadaj z tym, bo to jest trójka cała.
Nie wiem.
Uciekałem właśnie przed nimi i spadłem. Chociaż się biłem z kimś innym. Tylko że i tak mnie strefa zabije. Kurwa. Bo jest złoty broni.
Ty, bo mnie strefa to jest... A.
Wow!
Czy mówiłem, że za 8 bije przed...
Uciekaj, Grzesiek, bo nie.
Już, już.
8 dni.
Za 8 bije?
No!
No, uciekaj, nie padniesz, uciekaj. Właśnie mówiłem wam kiedyś, brak komunikacji jest u nas.
Się nie bij z nim, chłopie, dobra, koniec. Nie ma już nic. Ty! Nie, nie wierzę, ale sam zostałeś na 30. Chłopa.
Jak, jeszcze dwa teamy są.
No czterech, no już mu po jeden pełny skład będzie miał.
Ja pierdzielę.
Nad tobą jest!
Wiem, widzę.
A ten jeden z tego składu ostatni został, nie?
Kurde. Muszę jakieś coś do leczenia wziąć albo samochód. Jest apteczka.
Nie. Nie będzie na pewno skład, bo dali dwie ekipy.
No nie wierzę.
I on jeszcze wygra, bo jeszcze mu dwóch został.
No.
Nie, nie, czterech mu zostało, no. To nie.
Nie, po dwóch są jeszcze.
Lipa.
Trzech, bo sześciu było z Grześkiem. Do tamtych będzie trzech.
Pięciu było z Grześkiem.
Jest sześciu. Mi się zdaje, że sześć.
No nieważne.
Pięciu na pewno.